Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Niko, dziś sobie zagramy po raz kolejny na TNT Gamesach. Mam nadzieję, że wam się spodoba i chcę wam bardzo podziękować za ilość łapek, którą dobiliście pod poprzednim odcinkiem. Było to aż 8 łapek w górę, za to bardzo wam dziękuję. Mam nadzieję, że dzisiaj coś ugramy, zagramy sobie 2-3 arenki, jeszcze nie wiem, zobaczymy, jak nam pójdzie. No i zobaczymy, zobaczymy. Mała mapa, to będzie to trochę słabo, ale zobaczymy. Lecimy, lecimy. Biegamy oczywiście jak najdłużej, byleby nie spać w ogóle. No i no, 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 no. No super. O, teraz się nie dam tak szybko wrobić. O, na ostatnich klockach. Napiszcie jeszcze w komentarzu, jakie byście chcieli jeszcze serię, bo nic nie napisaliście pod poprzednim odcinkiem. No i ja nie wiem już, czy chcecie na razie tylko tę serię, napiszcie w komentarzu. Nie musicie tego pisać tak dokładnie, po prostu napiszcie, czy byście chcieli. Ja mogę coś wykombinować, no i oczywiście musiałem mieć laga. Dlatego ja robię cięcie i widzimy się na kolejnej arence. Dobra, więc jestem na kolejnej arence. Po raz kolejny mniejsza arenka. Zajęliśmy przed chwilą trzecie miejsce, więc mam nadzieję, że coś nam się uda zrobić. Tutaj jakieś bąble widzę, że na początku latają. Ktoś się chyba nie umył i w ogóle. Dobra, ale my lecimy, my lecimy. Nie! Dobra. Zły znak i w ogóle. Nie, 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 nie. No kurczę. <laughs> Dobra, lecę dalej, lecę dalej, lecę dalej. O. O. O! No nie. Czemu znowu sprintu nie mogę włączyć? No nareszcie. Trzeba uciekać, bo każdy nam drogę podcina i wiecie, jak to się zawsze kończy. Nie, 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 nie. Ja nie wierzę. Co tu się dzisiaj dzieje? No nie! To chyba nie jest sam dół, nie? Czy jest? Nie, jeszcze nie.
Dobra, na razie wyłączę sprint, żeby nam parę bloczków jeszcze zostało do skakania. Nie, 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 no co ja zrobiłem. Jednak się zobaczymy na jeszcze jednej arence, ponieważ ja tu dzisiaj trochę zwaliłem wszystko. Dlatego zobaczymy się na jeszcze jednej arence, a więc ja robię cięcie i widzimy się już za chwilkę. Dobra, jestem na kolejnej arence. Fuh, może teraz nam się coś uda, chociaż to jest moja nieznawidzona mapa, ponieważ gra tu bardzo dużo osób i strasznie mi Minecrafta ścina, ale no, spróbujemy. Nie. No nie. No nie, no. Nie wierzę w tą grę. Po prostu nie wierzę. Dobra, mamy tutaj jakąś większy teren. Aha. Ja myślę, że dla mnie tyle wystarczy. To, co dzisiaj ja robię, to jest po prostu masakra. Nie wiem. Dajcie łapkę w górę. Jak będzie 10 łapek w górę, postaram się nagrać jak najszybciej następny odcinek. A więc dzięki za oglądanie i cześć.